Siemanko. W tym zadaniu mamy podany ciąg AN i jego wzór i należy na tej podstawie wyznaczyć wzór ciągu BN oraz wzór ciągu CN. Jeśli chodzi o wzór BN, to najważniejsze jest to, że BN równa się AN plus 4, ale ta czwórka jest w indeksie dolnym, czyli po prostu jeśli mamy wzór AN równa się minus 2n plus 3, to znaczy, że w miejsce każdego n we wzorze AN należy wstawić n plus 4. Dlatego będzie tutaj minus 2, w nawiasie zamiast n, n plus 4 i plus 3. Co daje nam bn równa się minus 2 razy n minus 2n minus 2 razy plus 4 minus 8 i plus 3. I ostatecznie daje to bn równe minus 2n minus 8 plus 3, czyli minus 5. I to jest już wyznaczony wzór na ciąg bn. I teraz można się zająć ciągiem cn. Tutaj różnica względem ciągu bn jest taka, że czwórka nie jest w indeksie dolnym przy n, tylko jest dodana do całej wartości ciągu an. Dlatego, aby obliczyć cn, muszę w miejsce an wpisać po prostu wzór tego ciągu. Dlatego zamiast an mam minus 2n plus 3 i do całości dodaję 4. I daje mi to wynik cn równa się minus 2n, 3 plus 4 plus 7. I najważniejsze tutaj jest to, żeby zauważyć, że różnica pomiędzy ciągiem bn a ciągiem cn jest taka, że tutaj czwórka jest w indeksie dolnym, więc jest częścią tego n, dlatego każde n we wzorze zastępujemy n plus 4, natomiast w cn czwórka jest dodana do całego wyrażenia an, więc jest dodana po prostu do całego tego wzoru. I to tyle na dzisiaj. Dzięki.